20 marca w siedzibie Miejskiego Zarządu Ulic i Mostów w Chorzowie odbyła się konferencja, podczas której zostały zaprezentowane urządzenia mające na celu zwiększenie bezpieczeństwa na przejściach dla pieszych.
To jest produkt fiński. Będziemy go testować przez 2 miesiące na dwóch wybranych przejściach. Już konkretnie jest to zainstalowane. Zaleta tego rozwiązania to jest aktywność w stosunku do ruchu pieszych. Urządzenie uaktywnia się wtedy, kiedy pieszy zbliża się i przechodzi przez przejście. Działa to na zmysł wzroku. Są to specjalne opaski montowane na istniejące znaki drogowe, czyli D6, czyli przejścia dla pieszych, które emitują na przemian światło biało-niebieskie z diod LED, wysokowydajnych źródeł światła z autonomicznym własnym zasilaniem akumulatorowym, także niezależne to jest od doprowadzenia energii. W Finlandii stosowane od 2 lat, sprawdzają się. Sądzimy, że u nas również, ale trzeba najpierw je przetestować.
Urządzenia zostały zainstalowane na dwóch wytypowanych przejściach dla pieszych. Przy ulicy Stefana Batorego, rejon skrzyżowania z ulicą Podmiejską i przy ulicy Kaliny w rejonie skrzyżowania ulicy Kochłowickiej i 16 lipca. Skuteczność nowych urządzeń będzie sprawdzana przez najbliższe 2 miesiące.
Każde doświetlenie niestandardowe przejścia dla pieszych i zwrócenie kierowcy uwagi na to, że na drodze pojawia się niebezpieczeństwo dla niego, jest bardzo cennym zwróceniem uwagi, dlatego że powoduje naturalne spowolnienie ruchu, a to ewentualnie mniejsze skutki albo ich uniknięcie w perspektywie dla pieszego. Problem pieszego został dostrzeżony tak naprawdę przez Śląską Drogówkę już w 2009 roku. 40% wypadków ze skutkiem śmiertelnych dotyczy niestety pieszego. Często jest wywołane również jego zachowaniem, ale gro tych wypadków drogowych spowodowanych jest przez kierujących pojazdami. Znaczna część wypadków drogowych, które kończą się niestety dla pieszego tragicznie, zaistniała po zmroku, więc wynikała z niedostrzeżenia tego pieszego przez kierującego. No i w tym aspekcie takie urządzenia, które powodują, że to światło pojawia się w okolicach przejść dla pieszych, czy w okolicach, gdzie ten pieszy się porusza, jest dla niego dodatkową ochroną.
Wiemy, że na rynku skandynawskim to jest około 1700 euro za jeden komplet, ale sądzimy, że tutaj uwzględniając specyfikę jednak Europy <laughs> Środkowej, ta cena będzie niższa. W tej chwili jeszcze mi się trudno wypowiedzieć, jaka będzie końcowa cena. Możemy dokonać zakupu po 2 miesiącach, kiedy uznamy, że urządzenie się sprawdza i warto by je mieć u siebie na dłużej.